Problem numer dwa to demografia. Mówi się otwarcie o tym, że z Ukrainy wyjechało grubo ponad dziesięć milionów ludzi. W większości wyjechali ci, dla których ten wyjazd jest najłatwiejszy, a więc też ludzie, którzy dla gospodarki Ukrainy, dla jej funkcjonowania, dla państwa, aparatu państwowego, biurokracji i wszystkiego, co nazywa się państwowością, są ludźmi najcenniejszymi. Wyjechali ludzie młodzi, wykształceni, którzy posiadają jakąś znajomość języków, którzy mają jakieś umiejętności. Te umiejętności, które mogą sprzedać na Zachodzie i tu jako Zachód myślę również o Polsce, bo my dla nich jesteśmy już tym pierwszym krajem Zachodu, ci ludzie nie wrócą na Ukrainę w ogromnej większości z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że ciążą na nich zarzuty tego, że uchylali się od właśnie rekrutacji do wojska, od powołania. Po drugie, są to ludzie, którzy bardzo często, no, będąc na, za granicą, korzystając z zawieruchy wojskowej, nie rozliczali swoich kredytów, nie rozliczali swoich zobowiązań, które zostawili za plecami tam na Ukrainie i w tej chwili po wojnie te wszystkie rzeczy będą próbowały ich ścigać. Naturalną więc koleją rzeczy dla kogoś, kto zostawił za sobą smrodek, jest to, żeby nie wracać do miejsca, w którym ten smrodek się unosi. Możemy więc spokojnie założyć, że z tych ponad dziesięciu milionów obywateli Ukrainy ogromna część, pewnie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent nie wróci, bo nie ma do czego i nie ma po co, a przede wszystkim czasami nie może, bo czeka tam na nich przykra niespodzianka, przykre spotkanie z tym wymiarem sprawiedliwości, o którym już mówiliśmy.